A jeszcze przed rozpoczęciem odcinka przedstawiam wam zwycięzców poprzedniego giveawaya. I myślę, że dzisiaj rozdamy sobie tak samo dwa takie Hellish Axolotle, więc piszcie w komentarzu swoje niki. I jeszcze dzisiaj damy dwóm osobom losowym jakieś peciki, więc będzie nimi Kosmos, chyba dobrze trafiłem. Kosmos, no nawet spoko bank, masz to ode mnie dwudziestosześciotrylionówkę. Dobra, przeszło, git, opuszczamy bank, żeby nie było. I damy jeszcze tutaj. Proszę Monek chyba, tak? Proszę Monek, proszę Monek. Kurczę, trzy siedemdziesiąt trzy, trochę cienko, więc masz tutaj, rozwijaj się. No i co? Nie, bez gadania zachęcam do oglądania. Siema. Siemano, z tej strony Drover, witam was w kolejnym odcinku z Pet Simulator X, a dzisiaj zagramy sobie speedrun w Pet Simixie tylko z Huge Festive Catem. A jeżeli wam podobają się takie odcinki, zostaw łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Psst. Mała pomyłka się wkradła, bo nie używałem tylko Huge Festive Cata, ale też petów startowych, ponieważ zapomniałem o tym, <laughs> więc sorki wielkie i jeszcze raz miłego oglądania. Więc co jedyne musimy zrobić? Odpalić nasz timer. Daję sobie trzydzieści pięć minut, zobaczymy, ile osiągniemy w te trzydzieści pięć minut. I ja już odpalam timer. Dobra, minutka jeszcze, więc ja sobie przygotuję, zobaczę, co tu mogę. Okej, a więc trzy, dwa, jeden, zero, lecimy. Dobra, niszcz mi tutaj, zobaczymy, jak to pójdzie. Yy, trzysta coinów, ok, myślę, żeby otworzyć już pierwsze jajko, chociaż nie, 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 myślę, żeby nazbierać tysiąc coinów i wtedy się rzucić na jajko, okej, tu nie mam upgrade'ów, żeby sam mi zbierał, Jezus, nie, nie przyzwyczaję się chyba. Spróbujemy, spróbujemy, bo jestem strasznie przyzwyczajony do nowego konta. Chciałem deski w ogóle użyć, nie mogę, bo nie mam deski, żadnych boostów, totalnie nowe konto założone, więc myślę, że no, liczę, że dojdziemy chociaż do końca w trzydzieści pięć minut, nie wiem, czy jest to możliwe, ale spróbujmy. Zostało nam jeszcze trzy, a, trzydzieści sekund dopiero minęło, to na luzie. Dobra, mamy już nasze trzysta coinów. Lecimy sobie z pierwszym jajkiem. Jezu, jak mi tu brakuje deski strasznie. Teleporty ile kosztują do shopu? dwadzieścia pięć tysięcy diamentów. No nie wiem, czy mi się to uda osiągnąć. Dobra, szybko otwieramy pierwsze jajko. Halo, szybciej. Jak to długo otwiera, naprawdę, bez bonusów? Ja chyba odzwyczajony jakiś. Okej, bicie trzy, dobra, myślę, że teraz będzie trochę szybciej. Niszcz już mi tutaj. Ej, a wstyd będzie, jak nawet pierwszej mapy nie odblokuję przez te trzydzieści pięć minut. To by był wstyd dopiero. Myślę, żeby sobie niszczyć te diamenty na pewno, więc rzucimy się zaraz na diamenty jakieś, bo upgrade'y by się przydały za chwilę. Lootbag, gites, ole diamentów, zapomniałem o tych lootbagach. Ej, to będzie świetne. Lootbagi dużo nam mogą pomóc, bardzo dużo. dwa siedemset, czy się opłaca wydawać? Dobra. Otwórz mi jedno golden. Jedno golden, golden cat, no nie najlepiej. I dwa T myślę, żeby sobie otworzyć. dwa T, okej, oni tam zniszczyli. Chicken, spoko, spoko. I jeszcze coś, jeszcze coś, szybko, szybko.
Okej, chick, chick, dobra. Jest git, jest git, ubieramy je. O kurczę, on ma dziewięć mocy, dobra. Ale te też ma dziewięć, to nie wiem, czy się opłacało te golden jajko. Tu mi ziomek coś pisze w ogóle stop, co on mi tam pisze? A nie, trade, Jezu, przeczytałem stop chyba. Tak? Nie, tak, trade, trade chcę. Nie, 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 mordko, nie traduję, mam tylko to i speedrun, stary, speedrun. Nie mam czasu niestety na trady, wybacz mi, mordo. <laughs> Okej, dropnął ogromny loot bag, więc mam dziesięć tysięcy, więc szybko odblokowujemy następny świat. I lecimy, lecimy, plus pięć, no niestety sloty mi nic zadadzą, szkoda, że nie pięć petów dodatkowe, bo wtedy byłoby świetnie. Dobra, mamy na upgrade'y tutaj, więc możemy się upgrade'ować. Idę szybko cenę zobaczyć, czy jest coś w ogóle za tysiaka. Pet Strength, okej, na pewno sobie ulepszamy na jedno. I myślę more da-, y, diamonds, może też, ale to za chwilkę. Dobra, niż kolejne diaksy, niż kolejne diaksy. siedemdziesiąt pięć tysięcy na nową wyspę. To będzie trzeba upgrade'ować i dużo diaksów będzie trzeba zbierać na pewno. To już jest przede wszystkim, myślę. Też chciałem powiedzieć, że strasznie nie przemyślałem tego, chociaż to tak mocno nie przeszkadza, ale nie przemyślałem tego, żeby robić to na prywatnym serwerze. Wtedy myślę, żeby ci t-, osobnicy tutaj nie chodzili co chwilę za mną i prosili o trade'a. No ale co, no już teraz nie przerwiemy challenge'u i nie zmienimy serwera niestety, ale mam nadzieję, że jakoś bardzo za mną nie będą biegać. Mógłbym tak takiego demonika dać za friko, bo lepiej mi poszło, ale niestety nie mogę oszukiwać. Idziemy zobaczyć, czy coś jest za trzy i pół tysiąca diamentów. Okej, za trzy i pół tysiąca diamentów. Mm, kurczę, nie wiem, które tu ulepszyć. Eee. Dobra, weźmiemy sobie to, ulepszymy i no morda, nie mogę więcej diamentów ulepszyć, bo mi brakuje. Dobra, idziemy sobie zebrać i myślę, że będzie wtedy lepiej. Nie wiem, czy dobrym pomysłem jest to, że mam pet, y, jednak na wszystkie, ale zamiast single, bo mógłbym w sumie parę tu zaznaczyć, chociaż to chyba dużo nie zmienia. Y, fajnie, że dropałem przed chwilą potka na double damage, więc na pewno sobie aktywujemy ją. Triple damage nawet w sumie, więc na pewno sobie ją aktywujemy. Fajnie też jakby mi dropła potka na triple coiny, bardzo bym się cieszył, bo strasznie szybciej by nam to poszło, ale no fajnie, że jest chociaż ten triple damage. Więc niszczymy, niszczymy, idziemy sobie zaraz upgrade'ować coś tutaj. Myślę, że na pewno nie będziemy tracić diaksów na jakieś teleporty, chociaż fajnie by było. Zaraz jajka bym sobie też otworzył, bo bardzo mało pety biją. Ale na pewno nie będziemy tracić, kurczę, yy, no oczywiście naszych diamentów na teleporty. Okej, more diamonds, spoko, ale mm, no dobra, bierzemy to. Niech niszczy mi coś dużego, co my tu mamy dużego, szybko, szybko, dobra, niech niszczy to, zaraz tu przyjdziemy. I teraz muszę zbiegnąć, o, tutaj w sumie jest. Teraz muszę biec niestety na spawn, aż tak daleko, no nie wiem, czy to się nie opłaca. Może i się opłaca ten shop kupić. dwadzieścia pięć tysięcy, no zobaczymy w, później, w późniejszej fazie gry. Dobra, już mamy droższe jajka za dwanaście i pół tysiąca, myślę, że ja otworzę sobie trzy, trzy. Bo za trzydzieści tysięcy nie stać mnie, dobra, trzy jajka szybkie. Jakie moce tu będą?
Okej. Co dalej mamy, co dalej mamy? E, no nie, no nie takie, dajcie mi jednego tygryska chociaż, no. Tygrysek, tygrysek. No nie, no niestety nie, ale na pewno są lepsze niż te, więc zmieniamy szybko, pyk, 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 od razu więcej mocy, od razu więcej bicia. Więc myślę jeszcze po drodze niech zniszczą sobie to. Zawsze jakieś dodatkowe coiny. Dobra, już nas prawie stać na nowy świat, już nas w sumie stać. Fajnie jakbyśmy, kurczę, mieli jeszcze diamenty. To może niszczę sobie te diamenty, żeby mieć na upgrade'y. Bo w sumie tak się zastanawiając, to ten Spawn World fajnie jakby dropnął. Więc yy, zbiorę sobie, wrócę po te diamenty. Fajnie jakby prezent też dropnął, bo kurczę, triple coin, fajna sprawa. Więcej na pewno by poszło, ale już jedenaście tysięcy. W sumie to jest już dosyć dużo. A gramy zaledwie, no, o Jezu, już dwanaście minut minęło. Dobra, trzeba przyspieszyć, trzeba tu przyspieszyć. Fuzować petów no raczej nie będę, bo to chyba nie wiem, czy ma sens. Chociaż może jakiś sfuzujemy, zobaczymy jakie to jest. Dobra, spróbujemy pierwszego fuse'a, jak nam pójdzie. Czy nam coś dobrego da? A, fuse kosztuje dwa i pół tysiąca diamentów, zapomniałem o tym! No nie! Najgorzej straciłem, jak najszybciej straci dwa i pół tysiąca diamentów, poradnik. Ja chciałem zauważyć, że te lootbagi naprawdę strasznie dużo dają, już nas prawie stać na nowy świat, więc zbieramy sobie, zbieramy. Chyba nie wiem, zastanawiam się, czy nie kupić naprawdę na ten shop, jak uzbieramy sobie diamenty, bo teraz strasznie długo zejdzie na wracanie, a my już mamy nowy świat. Plus pięć, no sloty nic nam nie dadzą. Tu możemy sobie na rainbow zrobić, aczkolwiek no nawet goldenów nie mam. Więc ta taktyka nie wiem, czy jest za dobra, chyba nie jest za dobra. Myślę, że lepiej jajko otwierać. Bo strasznie daleko jest do tych jajek, a zaraz będę musiał tam iść i otwierać nowe pety, bo te już są coraz słabsze, coraz dłużej nam to zajmuje. Zanim milion zbieramy, no te lootbagi dużo bardzo dają, strasznie dużo coinów, ale zanim milion uzbieramy, no to trochę zejdzie. Myślę, że tak do pięciuset tysięcy uzbieram i wracam na respawn po nowe pety, bo te no nie są za mocne, no dwadzieścia bicia to nie jest za dużo, nie jest za dużo. Dobra, połowa czasu już prawie za nami, nie no, nie wiem, czy odblokuję ostatni świat. Połowa czasu za nami, a my nic nie ob-, o, dziesięć tysięcy. Myślę, że sobie to i to ulepszę. Halo, halo, ulepsz mi. Teraz dobra, jeszcze to ulepszę. Pet speeda się nie opłaca, chociaż nie jest drogi, więc biegniemy szybko na jajka. Otwieramy i musimy znowu biec. Strasznie dużo czasu to nam zajmuje. To z jedną, w jedną stronę to myślę z dwie minuty, żeby dojść do shopu. W drugą stronę kolejne to cztery minuty już nam to zajmuje. Bardzo długo, bardzo długo. Dobra, jesteśmy u jajek. To za sto dziesięć tysięcy, jakby Kraken wypadł, spoko sprawa, ale no szczęście aż takie swoje nie wierzę. Oczywiście, że Ugly Ducking musiało być, nie może być coś lepszego. Może się jednak uda. Ech, Ducky niestety, no nie, tu nie będzie nic. Naprawdę tysiaka im brakuje? Ja nie wierzę, źle obliczyłem. Dobra, dajcie mi szybko jakiegoś tysiaczka, tysiaczka. No i kolejny lag Pet Simixa, no nie wierzę. Czy ja sobie muszę dodać parę sekund naprawdę, czy jak? O, dobra.
No i patrzcie, patrzcie. Czas mija, a to się nie niszczy. Dobra, zniszczyło się. Dobra, jeszcze pięćset tylko. Dobra, jest lootbag. Z lootbaga świetnie, trzydzieści pięć tysięcy. Więc szybko biegniemy. piętnaście minut nam zaledwie zostało. No nie, szybko, szybko. Myślę, że pet sto to już jest, no, sześćdziesiąt siedem mocy, już jest lepiej. Ale no nie najlepiej. Jakby nam tu Kraken dropnął, no nie, Kraken zepsuł nam całą giereczkę. Idę szybko jeszcze indeks. Strata jakiś, o przepraszam bardzo, telefon nie wyciszyłem. Strata jakichś trzydziestu sekund, ale no myślę, że... No nie, sto pięćdziesiąt petów, niemożliwe. W trzydzieści pięć minut nie wiem, czy da się to zrobić realnie. Chyba nie. Chyba nie. No i kolejne dwie minuty. Zobaczymy, ile nam to zejdzie. Uznajmy piętnaście, trzydzieści wyszliśmy. Zobaczymy, za ile dojdziemy tam. Dobra, jeszcze szybko wstąpiłem do sklepu. Pet Speed, Player Speed. Yy, I to i to sobie ulepszymy na pewno. Player Speed nie jest takie drogie, to w sumie mogłem ulepszyć sobie. Też wolę, żeby... O, pety szybciej. Dobra, mogłem pet, to tak dużo daje? Naprawdę, że tak szybko? Dobra, trochę zwarzywiłem. Następne speedruny wie-, będę wiedział, co trzeba robić. Już minuta upłynęła, nawet tam nie doszliśmy. No, troszkę słabo, słabo. Okej, czas mamy niższą dużą skrzynkę, chociaż nie wiem, czy to jest worth. Zobaczymy. Co chciałem powiedzieć? Szkoda, że nam nie dropła triple coin. Będę narzekał cały odcinek, ale jakby to dropło, to by nam tyle dało, chociaż albo jakiś super lucky też na opening by dużo dało. Szkoda. Fajnie, że triple damage, ale brakuje cały czas tego triple coina. Byśmy już mieli milion na pewno coinów. Na pewno już byśmy byli gdzieś przy tej mapie, gdzie jest pięć koma dwa, już z-, dozbieralibyśmy praktycznie. Dobra, no lootbag z diaksami, ile diaksów poszło? Okej, jak uzbieramy pięćdziesiąt tysięcy, ile kosztuje tutaj na mine? dwanaście i pół tysiąca, okej, ja mogę sobie na shop kupić, a czekaj, chociaż na town się... O nie, ja nie wiedziałem, że tak można na towna. No nie, że to jest takie tanie, naprawdę byłem bardzo nieprzygotowany. Na pewno sobie kupujemy na towna i na mine'a już odblokowujemy, no nie, no jakbym wiedział. No nie, osiem i pół minuty, a my dopiero mamy ten świat. Kurczę, żeby chociaż ten na za pięć i pół miliona nam się udało, to będzie bardzo dobrze. Mamy kolejną mapę. Myślę, żeby od razu rzucić się tutaj. I zaraz tepamy, tylko uzbieram trochę coinów. Ciekawe, ile kosztują teraz te skrzynki. Myślę, że tak będę musiał nazbierać. No gdzieś koło miliona myślę, trzeba nazbierać. Albo nawet niecałe, jakieś siedemset pięćdziesiąt tysięcy. Myślę, że będzie starczyć, więc szybko dozbieramy, tepamy się i wracamy tutaj. Dobra, jesteśmy już na spawnie, jesteśmy już. Yy, ile te jajka kosztują? Proszę, żeby jakieś tanie były. trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy. Nawet nas na dwa jajka to nie stać. Tylko na te za sto siedemdziesiąt pięć, kurde, źle myślałem. A tu są już dobre pety, no nie, źle obliczyłem. Myślę, że jedno to jajko i dwa tamte, chyba będzie git. Oj, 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 pokaż, ile będzie bicia to miało, a te na przykład pety.
Czy stać mi będzie jeszcze na tego jedno jajko? Happy Rock, okej. I no nie, sto trzydzieści dziewięć, nawet na to mi nie stać, tragicznie obliczyłem, ale mocy mają zdecydowanie więcej, tragicznie obliczyłem. Dobra, mniej niż pięć minut, szybko niszcz się, dobra, ale loot bugów poszło. Dobra, szybko town na pewno, myślę, że pierw iść po upgrade, nawet nie, nawet foresta sobie ulepszymy, bo i tak już więcej nic. Biegnę szybko upgrade'nąć, cztery i pół minuty, ale zasuwa już czas, ja nie wierzę, już pół godziny minęło. Strasznie mało osiągnąłem przez te pół godziny. Dobra, szybko, szybko, yy, na pewno orbs, na pewno se pet strength, już chyba nas nie stać, więc orb weźmiemy sobie, pet speeda se ulepszymy jeszcze, yy, player speeda, nie wiem po co, ale ulepszymy w sumie. Dobra, biegniemy szybko na towna, idziemy otworzyć to jajko i wracamy tam i szybki speedrun, szybki, szybki, najszybszy przez te ostatnie cztery minuty. W ogóle zauważyłem też, że tam u góry już nam się jajko odblokowało, ale na... o nie, elefant, ale na tamte nas nie stać. No nie, on nawet stówki nie ma. Dobra, no trudno, trudno. Wracamy na mina. Tam Winter dopiero, dobra, rzucamy się na tą skrzynkę, dziewięćset pięćdziesiąt ka. Długo to będzie niszczyć czy nie? Bo nawet nie wiem, czy opłaca się zaczynać. E, czy się to opłaca? Kurczę, trzy i pół minuty. Myślę, że nie, niestety nie. Ten ma jeszcze więcej. Kurde. Nie, mniej ma, dobra. Niszczymy to, może dużo za to gemów chociaż pójdzie. Znaczy coinów. Naprawdę? Czy naprawdę teraz nam prezent wyleciał? Jeszcze powiedz, że triple coin. Super lucky, no to świetnie. Przez... Pod koniec sam odcinka dropi nam super lucky. Świetna sprawa. Dobra, niszczymy już save, zobaczymy, co z niego nam wyleci i czy dużo opłacało się, czy nie, bo strasznie długo niszczył. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Ole loot bugów, dobra, myślę, że opłacalne. Nie, no dobra, chyba opłacalny, chociaż... Nie no, chyba jest opłacalny, ale i tak nie uzbieramy nowego świata. Bo zostało nam tylko półtorej minuty, a cztery biliony, no nie, cztery miliony, przepraszam, cztery miliony. Chyba tutaj niestety zakończymy bardzo słabo, bo już stąd widzę shop. No nie, no zostało nam ostatnie czterdzieści sekund, niewykonalne niestety, niewykonalne. Myślę, że może jakbym więcej wiedział, to, to już na pewno by nam udało się chociaż dalej nawet blokować. Albo jakbym miał chociaż jeszcze dwie minuty, no to chociaż ten świat bym blokował, no ale no co, no już chyba się poddam. Zniszczę sobie jeszcze tą skrzyneczkę. Bardzo dużo rzeczy niestety nie, nie doedukowałem się, się, więc przez to przegrałem sobie start gierki już. Z teleportami na przykład, strasznie się nie, nie doedukowałem w tym. No co no, dwa i pół, no to jeszcze ponad połowa nam brakuje, kurde, no nie ma szans. siedem sekund, dobra. To już się mogę z wami powoli żegnać. No niestety, timer off. Nawet dźwięk słyszymy, czas się skończył. Więc ja wam serdecznie dziękuję za odcinek. Mam nadzieję, że wybaczycie mi, że tak słabo mi niestety poszło, ale był mój to pierwszy speedrun. Jeżeli będziecie chcieli więcej speedrunów, piszcie. Mam nadzieję, że wtedy pójdzie mi lepiej. No i co? Dzięki wielkie za oglądanie. Do następnych odcinków i siemano!